Proszę bardzo, autobus reprezentacji Polski. Niestety chyba w piłce nożnej. A tymczasem kilka słów o spalaniu silnika 2.0 TDI w Superbie raz jeszcze. Chciałem wam pokazać taką oto właśnie ciekawą sytuację. Od ostatniego tankowania minęło 462 km i spaliłem przez ten czas prawie pół baku. Aktualnie poruszamy się po Warszawie. Za chwilę będę wjeżdżać w południową obwodnicę Warszawy. Powiedzmy kilka słów o aktualnych parametrach, jeżeli chodzi o spalanie. Średnie 5,4 przez dystans 30 km dzisiaj od pierwszego uruchomienia silnika dzisiaj. 530 km jeszcze zasięgu przy takim spalaniu. Jechaliśmy ze średnią prędkością 42 km na godzinę, czyli całkiem nieźle jak na warunki miejskie i podmiejskie. I myślę, że prognoza w okolicach 900 km zasięgu do końca tego baku jest dosyć realna. Czyli mniej więcej przy przejechaniu 800 dojdzie do tankowania, pomimo że co dopiero zapali się tak naprawdę rezerwa. Myślę, że jeszcze dodatkowe 100 km można by było przejechać na rezerwie, a być może nawet nieco więcej. O. Teraz przed nami jedzie reprezentacja Polski. Ale pewnie pusty. No w każdym razie, przyznam wam szczerze, no, spalanie tego silnika 170-konnego diesla jest zaskakująco, zaskakująco niskie, nawet jak na warunki miejskie i nawet jak na jazdę autostradową, bo za chwilę wjedziemy na południową obwodnicę. Tam aktualnie można jechać setką, wkrótce będzie można jechać 120. Tylko znaki ustawiam odpowiednie. No i powiem wam szczerze, że nie skupiając się zanadto na ekodrivingu, po prostu normalnie jadąc, spokojnie można w mieście ogarnąć 5,3 spalanie, bo takie aktualnie dzisiaj jest średnie za ostatnie 30 parę kilometrów. No nic, no to jest Cena, którą wydaje się warto jest poświęcić na to, żeby mieć autentycznie niższe spalanie. 170-konny silnik benzynowy spokojnie by palił w mieście 9-10 litrów, jak nie więcej. Wiadomo, jest to okupione pewnymi konsekwencjami. Diesel to jest diesel o tej mocy, to jest dodatkowa turbina, to jest filtr cząstek stałych, którego już mówiłem wam, że nie trzeba się bać. To jest nieco droższa eksploatacja w wyniku przeprowadzanych ewentualnych napraw albo przeglądów serwisowych, zwłaszcza tych autoryzowanych. Ale moim zdaniem te pieniądze tak czy siak zwrócą się, a po drugie ja lubię diesle. I tyle. No nic, no to w takim razie pozdrawiam świątecznie.